Dzień dobry. Kontynuujemy naszą wycieczkę po Los Angeles i dzisiaj zabiorę Państwa do historycznego miejsca, do hotelu Millennium Biltmore Hotel, który znajduje się w samym sercu Los Angeles.
Hotel Biltmore został otwarty w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, czyli mamy okrągłą rocznicę. W momencie otwarcia był to największy hotel na zachód od Chicago i pomógł w stworzeniu centrum Los Angeles jako centrum rozrywki w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku. Ozdobna fasada hotelu ze złotymi detalami, fontannami i marmurowymi kolumnami skrywała na wpół tajne miejsce wyszynku przez prawie całą prohibicję. Hotelowa sala balowa Biltmore Bowl była nie tylko miejscem kilku godnych uwagi ujęć filmowych, ale także idealnym miejscem na rozdanie Oscarów. Biltmore był gospodarzem ceremonii osiem razy od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W tych czasach właśnie ta uroczystość wręczania nagrody urosła z takiej, eh, można powiedzieć, eh, kameralnej kolacji eh, tych członków Akademii nagrodzonych do wielkiej uroczystości. I ta właśnie cała, cały ten splendor i ta wielka gala trwa do dnia dzisiejszego. Co przyciąga miłośników dziesiątej muzy do tego hotelu? No oczywiście ta wspaniała, wielka historia związana z galą oscarową i z filmami, które zostały tutaj nakręcone. I nie jestem w stanie Państwu teraz wszystkich ich wymienić, ponieważ to jest aż sto pozycji, łącznie z serialami, z jakimiś tam znanymi teledyskami. To jest ogromna ilość tych realizacji filmowych w tym miejscu.
Ale to nie jest jedyny magnes, który przyciąga turystów do tego hotelu. Kolejnym jest to, że w tym hotelu straszy. Jest to hunting place, jak mawiają amerykańscy łowcy duchów.
Spektakularny sukces w śledzeniu duchów w tym hotelu odnoszą postaci filmowe.
If you are seeing things running through your head,
Who can you call? Ghostbusters! Jeżeli coś dziwnego dzieje się w twojej okolicy, to do kogo dzwonisz? Ghostbusters! <laughs> Oczywiście. Ghostbusters. To jest poprawna odpowiedź. Choć ten film jest bardziej kojarzony z Nowym Jorkiem, no to, to również kręcono te sceny w Los Angeles. Właśnie wybrano tu ten hotel.
Ghostbusters wchodzą tym wejściem, które jest obecnie nieczynne. Przechodzą obok. Tutaj dochodzą do drzwi, gdzie obecnie znajduje się wejście do głównego lobby, gdzie jest, znajduje się recepcja. No i to jest rozpoznawalne, bo na, przy tam przy tych kolumnach są takie aniołki właśnie, które e, <laughs> łatwo zobaczyć na kadrach filmowych i teraz. Pogromcy duchów tutaj w tym miejscu właśnie walczyli z duchem, skrzyżowali te promienie pod tym sufitem i jakoś zneutralizowali tego złośliwego ducha. Nasi, nasi nieustraszeni pogromcy duchów pojawiają się na tej klatce schodowej. I ona się nic nie zmieniła. Tutaj te y, balustrady, te szczebelki y, no są takie same. Jak się spojrzy, tę kamerę skieruje do góry, to widzimy taki otwarty tunel do samego dachu, który ma właśnie przezroczysty dach. Tam jest jakieś szklane wykończenie. Pamiętacie Państwo ten fragment filmu, prawda? Jak tutaj biegną właśnie z tym sprzętem na plecach po tych schodach, trzymając się tych poręczy. Pozostajemy w temacie zjawisk nadprzyrodzonych, ale tym razem już na poważnie. Jednym z duchów, które nawiedzają ten hotel, jest duch tej młodej, pięknej kobiety, Elizabeth Short. Kim była ta piękna kobieta?
Dziewczyna pochodząca z Bostonu przybywa do Los Angeles, do Hollywood celem zrobienia kariery aktorskiej lub kariery modelki. No, jak wiele młodych dziewczyn w przeszłości, jak również i w teraźniejszości wybiera taką drogę. Różnie to się kończy. W tym wypadku skończyło się to tragicznie. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku postawiła wszystko na jedną kartę. Przeprowadziła się do Los Angeles. Tam za wszelką cenę starała się dostać angaż jako modelka lub aktorka. Niestety bezskutecznie.
Była widziana ostatni raz właśnie w tym hotelu i te niewyjaśnione do tej pory morderstwo stanowi zagadkę. No i też działa tutaj, pobudza twórczo, czy działa na wyobraźnię twórców.
Jej zwłoki znajdowały się na zabudowanym terenie zachodniej strony South Norton Avenue. Ciało było przepołowione w okolicy jamy brzusznej na dwa oddzielne fragmenty.
Od kącików ust aż do żuchwy rozcięta była twarz, powodując właśnie coś na kształt takiego strasznego uśmiechu. Na miejscach intymnych były ślady skaleczeń. Policja domniemała, że przed śmiercią ją torturowano.
Duch Elizabeth pojawia się właśnie tutaj ze względu na fakt, że widziano ją po raz ostatni żywą właśnie w hotelu Biltmore. Nie wiem, czy Państwo też tak macie, ale ten korytarz w Biltmore Hotel jest bardzo podobny do scen z filmu Stanleya Kubricka Lśnienie. Pamiętacie ten korytarz, którą, którą płynął taki potok krwi? A wcześniej pojawiły się takie dwie bliźniaczki. Boję się teraz odwrócić.
Ja tu straszę Państwa takimi okropnościami. Myślę, że dość o duchach i teraz warto już poświęcić czas tym pozostałym filmom, które były tutaj kręcone. Proponuję, abyśmy wyszli na zewnątrz i tam rozpocznę swoją <laughs> opowieść. Widzicie Państwo teraz główne wejście do hotelu. Pamiętacie oczywiście Państwo tą lubianą komedię z Eddie Murphym w roli gliniarza z Detroit, który wkracza w luksusowy świat Los Angeles, Beverly Hills, aby dopaść sprawców śmierci przy swojego przyjaciela. Kiedy parkuje swój samochód, taki oryginalny bardzo samochód, <laughs> można było powiedzieć, który się odróżniał od pozostałych samochodów właśnie w tym miejscu. Wychodzi naprzeciw niemu jakiś portier, nie, już nie pamiętam czy w Liberii, zaraz to sprawdzę na zdjęciach. No i on zostawia swój samochód z taką e, <laughs> miną człowieka obytego i zamożnego, no i wkracza do hotelu.
Musicie mi Państwo uwierzyć na słowo właśnie, że tutaj w tym miejscu parkował Eddie Murphy swój wspaniały samochód i wchodził tym wejściem do hotelu. A nasi, że tak powiem, birbanci w wieczorze kawalerskim również tutaj oglądali przez któreś z tych okien, patrzyli na Porsche zaparkowanego z tej strony, gdzie ja stoję. Chyba to był Porsche, zdaje się.
Eddie Murphy wchodzi tymi drzwiami. Widzimy tutaj ten charakterystyczne schody i ten portal tam nad schodami. Taki ładny. Następnie Eddie Murphy udaje się do recepcji, gdzie zamawia sobie pokój w tym hotelu. Skręca w lewo i tu znajduje się recepcja. Tak to obecnie wygląda. Dosyć skromny taki kącik. Recepcja znajduje się teraz w tej chwili w innym miejscu. Tą ulicę i wejście do hotelu widzimy również na filmie z Tomem Hanksem. Jest to taka komedia zatytułowana Wieczór Kawalerski. No, młodziutki Tom Hanks to na, na, na początku swojej kariery. No i występuje on tam w roli pana młodego, który w towarzystwie swoich kolegów, balangowiczów, podjeżdża <laughs> samochodem, znaczy nie samochodem, tylko podjeżdża takim autokarem szkolnym, bo on jest kierowcą autokaru szkolnego. No i właśnie wykorzystał ten właśnie duży wehikuł, żeby zabrać tą swoją paczkę i przywieźć do hotelu, <laughs> gdzie będą celebrować jego wieczór kawalerski. Śmieję się, ale wiecie co, tak naprawdę po, od czasu oglądania tej komedii uśmiechnąłem się może dwa razy, a na pewno się nie zaśmiałem. No nie ma nic gorszego jak komedia, która nie śmieszy. No tylko szkoda tego <laughs> Toma Hanksa na, na tak słaby film. No nie chciałbym się jakoś specjalnie rozwodzić. Wspomnę tylko, że właśnie widzimy ich również na, na tych schodach, gdzie wcześniej oglądaliśmy sceny z Gliniarz z Beverly Hills. Akcja tej komedii rozgrywa się głównie właśnie w tym hotelu. A że on ma takie trzy budynki, jak Państwo widzicie, to można z okien jednego budynku obserwować okno drugiego. I tak właśnie się dzieje na tym filmie, bo tam ich jakiś kolega, taki wróg, stara się strzelać z takiej kuszy i tam trafić w przyszłego pana młodego. Z negatywnym skutkiem oczywiście. Widzimy również windy, gdzie tutaj dyrektor tam zwraca uwagę, bo oni tacy weszli tam rozbrykani, że to jest porządny, przyzwoity hotel, żeby się przyzwoicie zachowywali, co oni oczywiście obiecują. Chyba wiecie co, za długo się rozgadałem co do tego filmu, bo generalnie to nie jest tego wart, żeby aż tyle czasu mu poświęcić. Proszę Państwa, yy, zapraszam Państwa teraz na basen.
Basen pojawia się w filmie Bugsy. Film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku opowiadający historię sławnego gangstera Benjamina Siegela, e, zwanego Bugsym. O tym panu powiem ciut więcej, kiedy będę zwiedzał Hollywood Forever Cemetery, e, czyli cmentarz, gdzie pochowani, pochowane są gwiazdy Hollywood. Natomiast dzisiaj skupię się tylko na tych scenach z, z basenu. W filmie rolę tytułową odtwarza z powodzeniem Warren Beatty. Obok niego oglądamy, jak zawsze, świetnego Harveya Keitla. No i urocza Annette Bening. Z czystym sumieniem mogę Państwu ten film polecić. Ta scena z basenu to jest właśnie taki mocny dialog, och, taki bardzo mocny bym rzekł, między Harveyem Keitlem, który gra też gangstera, takiego Mickeya, który no jest równie twardy jak sam Bugsy, i Bugsy, któremu właśnie tenże Mickey tak bardzo zaimponował swoją postawą taką nieprzejednaną, że ten wybaczył mu, że zostali okradzeni przez niego. Mało tego, też zaproponował mu pracę. Widział w nim potencjał na dobrego pracownika. I właśnie tu widzicie Państwo tą scenę tej takiej nerwowej rozmowy i później, kiedy Harvey Keitel wybiega do pomieszczenia obok, gdzie jest taki gym room, a w ślad za nim podąża przyjaciel Bugsy'ego. Proszę bardzo, mamy tutaj dobrze wyposażoną siłownię. Gym room. A tutaj widzicie Państwo menu.
Sala Biltmore Bowl była nie tylko miejscem nakręcenia kilku znaczących obrazów filmowych, ale również była gospodarzem ceremonii wręczenia Oscarów. Niestety nie, nie mogę Państwu pokazać, jak widzicie, jest to restricted area, także e, ciężko mi tam wejść. Może jak będzie jakiś staff robił cleaning, to mi się uda jakoś tam włożyć rękę z kamerą i zrobić kilka zdjęć wewnątrz. E, jeszcze jedno, o czym chciałbym powiedzieć, to było miejsce, gdzie Rocky Balboa e, z Clubberem, czyli z Maczugą, toczył walkę. I pamiętacie Państwo, po zwycięskiej walce z, e, z Apollo Creedem, on trochę się tak rozpuścił. Zrobił się taki celebrity. I zamiast się przygotować tak jak wcześniej, surowo i tak prawdziwie, no to sobie wynajął właśnie taką salę i tą salą była jedna tutaj z tych sal hotelowych, gdzie ćwiczył sobie tak, bo sobie ćwiczył, tak? No wiecie, jak to się skończyło. Hotel jest naprawdę duży, trzeba przyznać. Dla nas Polaków to akurat to miejsce jest najbardziej interesujące, ponieważ tutaj nasz rodak Roman Polański kręcił Chinatown. Między tym budynkiem a Biltmore Hotel tutaj była taka troszkę otwarta przestrzeń i był taki moment, gdzie tam samochodem podjeżdża jakiś szofer i zabiera Faye Dunaway i Jacka Nicholsona. A z tą aktorką to w ogóle Polański miał tam urwanie głowy. Czytałem ostatnio właśnie jego <laughs> autobiografię, gdzie on wspomina, że w jakiejś scenie kosmyk, jeden włos gdzieś tam przeszkadzał, on tam jej przyklepywał, jakoś przyklejał, on ciągle się wydostawał do kadru. W końcu ten włos wyrwał. No i powstała tak karczemna awantura, ona tak go wyzwała, że zagroziła zerwaniem kontraktu i dopiero chyba producent negocjował, żeby zmieniła zdanie, nie? Pozostając jeszcze kilka dni w Los Angeles, zmieniam hotel oczywiście na tańszy i zapraszam Państwa do oglądania kolejnego odcinka związanego z filmowym Los Angeles, w którym opowiem o pewnym panu, który w wieżowcu uwięziony walczył z terrorystami, którzy się okazali złodziejami, i historię pewnej pani, która pracowała na ulicy, gdzie spotkała księcia z bajki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.